Szybka poprawka na przerwie to sztuka. Ale gdy w grę wchodzi płynny liner, to zupełnie inna historia. Powoli. Wow! To przez przypadek. Wybacz. No to super. Oby to był dobry demakijaż. Tak mi głupio. Hej! Patrz na tę gumkę. Przyda się. Odetnijcie kawałek rogu gumki. Teraz pokryjcie patyczek klejem i na koniec przyklejcie gumkę. I poczekajcie, aż wyschnie. To co? Próbujemy! Nałóżcie nieco linera. I, patrząc w lusterko, przyłóżcie do powieki i przeciągnijcie. Wygląda nieźle, co? To teraz druga powieka. Ciekawe, czy zawodowcy o tym wiedzą. Jak wyglądam? Wow, idealnie! Niepozorna ta gumka. O, to dzisiaj? Całkiem zapomniałam. Nie mogę się w tym pokazać. Ech, może znajdę coś na szybko. Wow, pikantnie, Bella. Ale ta kiecka bardziej pasuje do zajęć z salsy. Może lepiej będzie na łobuziarę? To do mnie nie pasuje. A Milusia Cieplusia? To dla dzieci. Róż to twój kolor, Bella. Idealny na imprezkę. Ej, nie mogę się zapiąć. Nie wyjdę tak na miasto. Szlag by to. Muszę coś wymyślić. Nie możecie dostać do zamka? Przeciągnijcie sznurek pod języczkiem. A potem pociągnijcie. Widzicie? Jak po sznurku. Teraz można iść na imprezkę. Noc jest twoja.
Lekcja sztuki. Idealne miejsce na wyrażenie swoich emocji. Całkiem fajnie wyszło. Chyba mam talent do tej martwej natury. Gdzie ten gruby pędzel? A, tam. O nie, ale sobie sznurki wypaćkałem. Ciekawe, czy zejdzie. Co za pech. Może zrób coś takiego? Tak się nigdy nie zabrudzą. Pokażę ci. Owińcie sznurek wokół palców i plećcie w ten sposób. Kiedy skończycie, włóżcie go w otwór na środku. Przeciągnijcie na drugą stronę. Hej, genialne! Dzięki, pasujemy do siebie. A to kto? Tak, to dla mnie. Dziękuję. To chyba te spodnie, które zamówiłam. I na żywo są nawet ładniejsze. Przymierzę je. Jak wyglądam? Oj, co one takie duże? Przecież sprawdziłam tabelę rozmiarów. Chyba muszę je nieco zwęzić. Może ten sznurek się przyda? O tak. Przełóżcie go przez szlufki. Oprócz tej jednej na środku. Ściągnijcie go teraz i zwiążcie z tyłu. Byle mocno. Wsadźcie go do spodni. W sumie to na całej długości bioder. W ogóle go nie widać. A dżinsy idealnie przylegają. Oczy prawie zrobione. Teraz nieco eyelinera. Powoli. Brian! Chwileczkę! Make-up w pośpiechu nigdy nie wychodzi dobrze. To ma być linia. Nierówne. Jesteś tam! Chwileczkę! Poprawię z drugiej strony. Już prawie. Mówię, że chwileczkę. Czy to się kiedyś skończy? Nie mogę tak wyjść. Może to pomoże. To w ogóle pomaga? Wcale nie jest lepiej. Dobra, zrobię to samo z drugiej strony.
Trochę lepiej. Jako tako równo. Dobra, wychodzę. Cześć. Co z twoją twarzą? Po prostu chodźmy. Chodź, Sofia! Czekaj, wyjmę klucz. Mm. Napój? Szybciej! Wody? Nie! Musi gdzieś być. Jak to się... Sofia, proszę! Serio? Brakuje tylko przenośnego kowadła. Wyjmij wreszcie ten klucz. Mam. Znalazłam. O, o. Już nie musisz się spieszyć. Boże, ale wstyd. Coś tu nie pasuje. Stanik się skurczył, czy jak? No co jest? Coś mnie uwiera. Mam dość. Dłużej tego nie zniosę. Tu jest winowajca. To naprawdę boli. Czym to naprawić? Plasterek? Czemu nie? Zobaczmy. Najpierw zdejmę stanik. No i już. Nie kupujcie nowego stanika, jeśli wystaje z niego drut. Przytnijcie plasterek w prostokąt i zdejmijcie osłonkę. Teraz zaklejcie nim wystający drut. Nie będzie już was uwierał. Zobaczmy teraz. O niebo lepiej. Zdycham z głodu. Ups, prawie zapomniałem. Gdzie tu jest śmietnik? Cóż, położę tutaj. A teraz danie główne. Matko, jakie dobre. To miejsce wolne? O nie, Bella mnie zatłucze. Yy, usiadłaś na czymś. Co? Na czym? Fu! Może nie zauważy. Co tu robi guma? Cała się klei.
Sorki, Bella. Czekaj. Mogę kosteczkę? Zaraz wracam. Jeśli usiądziecie na gumie, połóżcie na nią kostkę lodu. Poczekajcie, aż się rozpuści. Potem będziecie mogli zdrapać gumę. Kiecka jak nowa. Po gumie ani śladu. Czyściutki dół. Upiekło ci się, Kevin. Chcesz burgera?